Dobra, wchodzimy do prosektorium teraz z innej strony budynku szpitala. No, wskakuj, młody. Czekaj, bo ja tam muszę się też dostać, to nie będzie łatwo. Potrzymaj. Potrzymaj. Dawaj. Dobra. Wchodzimy, idziemy. O jacie, tu jest to łóżko. Tu jest to łóżko. Tutaj robiono sekcję zwłok. Tutaj się dawało głowę i krew spływała tutaj podczas sekcji zwłok.
Mogę się na tym położyć?
Tutaj lekarz anatomii mył, dezynfekował ręce, pojemników już nie ma. Tutaj jest... Nie, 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 nie wchodź tam. Tutaj się kładło ciało, a pod spodem krew spływała. Tu, tu. Danielek, nie rób. Tutaj mamy... Nic nie mamy. Tutaj znajomi.
A potem dodasz mi na plecach.
Jakaś szafka. To jest główny element, dla którego tu przyszliśmy. Ile tu ciał musiało być otwieranych. Te rowki tutaj służą temu, żeby właśnie krew spływała tutaj do tego rowka głównego na środku i tutaj na dół.
Tutaj weszły i tam jeszcze radio stare.